Siema, z tej strony Marcel. Dzisiaj będziemy grać Dynamite'em, jak będzie fajna mapa. No raczej nie będziemy grać Dynamite'em, bo jest to byle jaka mapa, ale no nie wiem. Postaram się... Mm, postaram się nie przegrywać. I no, nie przegrywać postaram się. Sorry za dźwięk, ja mam otwarte okno teraz. To sorry. Ja sobie tu pobiegnę. Zostawcie suba z dzwon... Z, z dzwon... Z, dobra. Suba zostawcie i łapkę. Mm, ja pójdę, myślę... Ja pójdę sobie tutaj. Mm. Sorry za dźwięk, ale coś jest popsute i dźwięk mam taki dziwny. Yy, chyba teraz będę wrzucał odcinki z Minecrafta. Bo Brawl Stars mi tak się nie chce, bo mi ukradli konto, a ja miałem dwadzieścia jeden tysięcy pucharków i czterdzieści pięć postaci. I mi się tak nie chce już grać w Brawl Stars. Chyba będę grał w Minecrafta. Ale nie wiem. Mm. Jeszcze trochę i będę nagrywał z kolegami, ale nie wiem. Mm. Dzisiaj sobie może wbijemy mm, Jackie chyba sobie wbijemy dzisiaj na dziesiątkę. Ale nie wiem. No sobie wbijemy. To mi oferta kusi, żebym ją kupił, ale nie mogę. O, dzisiaj jeszcze mogę. Wpisujcie kod Farell w tym i ja kupię sobie skina.
Watch out, here I come. Time for trouble.
Jeszcze trochę i będziemy sobie... O, Leon. Jeszcze trochę i będziemy zbierać nowego Bulla. Bo mi się Bull ten podoba. Jeszcze mam dwa skiny.
Mm. Ja pójdę teraz może tam, w tamtą stronę. Obejdę sobie w kółeczko. I może coś tu znajdę. E, za chwilę będę musiał kończyć, ale na szczęście jeszcze, jeszcze mam trochę czasu. Bo ja nag-, nie, teraz ja jeszcze nie nagrywałam bez dźwięku. Bez dźwięku nie nagrywałam, że, że mnie nie było słychać, a teraz ja sobie zrobiłem takie coś, że teraz będzie mnie słychać co chwilę. To minutę może zabijemy. Nie będę sobie go bił, żeby mi się życie odrodziło. Dobra. A jeszcze może... Nie, nie podjadę tak. Trochę za dużo bije H P. Dobra, spróbuję go podjechać. Dobra, udało się. <clears throat> Może... O nie, oferta mi się... Jakaś, jakaś oferta dobra była. Zapraszam, zapraszam do znajomych. dziewięć dziewięć Q C O dwa P I. Zapraszam, już mam trochę osób. No i do mojego klubu, bo tylko ja jestem na razie. Tam były dwie osoby. No szkoda, że odeszło. Jak coś, to napiszcie w komentarzach, kiedy będzie glutek ten, bo słyszałam, że będzie taki jakiś glutek, nie wiem, pułkownik glutek, czy jakoś tak, nie wiem. Że no od pana Rapsa jakiś glutek będzie, nie <laughs> wiem jaki. E, to napiszcie w komentarzach, jaki glutek będzie, bo ja kompletnie nie wiem, jaki glutek będzie.
Chyba mnie kolega albo nie. Nie, dobra. O, mam go.
Out of my way, jabroni!
O, już mogę sobie odebrać. To ja bym sobie władował do... Ja myślę, że do Bulla.
That'll teach you. Don't mess with the bull.
Nie będę wbijał e, Jackie, będę sobie Bulla e, wbijał.
Don't mess with the bulls. Angry Bull.
Mm, tu jest chyba Jackie. Dobra, wygrałem. Mm.
Don't mess with the bull.
Ja właśnie chciałam kupić w tym, w tym sezonie karnet, bo ja miałem już mm, dwa tysiące gemów miałem i chciałam sobie, jak mi ukradli konto, to miałam już wład- miałam e, no dużo, no dwa tysiące gemów i teraz no, no bym mógł sobie kupić, ale jak ukradli mi konto, to już sobie nie kupię. A to ukradł mi jakaś osoba od Supercella mi ukradła. Albo jakaś inna, bo pisali mi, że, że, że jest e, pracownikiem Supercell. Ja sprawdziłem i napisał mi, że teraz e, teraz będzie, no napisał mi, żebym ja mu podał e, no taki kod do konta mojego. I było naprawdę, on miał, no, pisało, że on pracuje w Supercell i jeszcze pisało, że no, że pracuje i jeszcze i konto to była Supercella. E, I kazał mi siedzieć do dziewiątej godziny i o dziewiątej próbowałem się zalogować. E, to mi przyszedł taki kod, jak przyszedł mi kod, to no, jak przyszedł mi kod, to ja go wpisałem i wpisało, że inna osoba już go wpisała i nie ma możli- i nie ma żadnej możliwości do zrobienia do gry, żeby I jeszcze jedno, jak ktoś ma jakieś konto, to no, to niech do mnie napisze. Ja podam na tym, ee, bo nie będę podał. Niech napisze ktoś w komentarzu, jak ktoś ma konto jakieś fajne, z na przykład dziesięć tysięcy puszek, to jak będzie ktoś miał dziesięć tysięcy puszek i będzie chciał oddać mi, to proszę, no, proszę oddać mi. Nie, ała, ała, czekaj. Jeszcze kolejne i może jak, be, jak będzie na tym kanale co najmniej dziesięć subskrypcji, to będę nagrywał odcinki z dworu. Bo mamy, bo mam sześć subów i mało mi brakuje do dziesięciu subów. Mi brakuje do dziesięciu subów cztery subskrypcje. A na pewno tyle osób ogląda moje odcinki. Za chwilę sobie chyba otworzymy skrzyneczkę. Nie, nie otworzymy. Albo, o, tutaj. O, tu jest. Czekajcie. Eee, wygra, nie wygraj, ulecz pięćset k życie. To będzie łatwo do zrobienia, bo uleczyć się akurat umiem. Bóle. Albo zadać obrażeń umiem. Nie, bo ja do końca tego nie przeczytam, ale chyba tam pisało.
A jeszcze H P. Dobra, jeszcze. Są tu jakieś gracze? Dobra, tam jest jakiś. O dobra, o, dostałam H P. Dobra, tymi można walić kogoś. Albo nie, albo nie, albo uciekam. Teraz dużo drodzy. I zobaczymy, czy ulecz pięć tysięcy życia. Uleczyłem pięć tysięcy życia. Ja myślę, że będą co najmniej dwie. Co najmniej będą. Czekaj, ile tam było? Chyba dwie skrzyneczki chyba co najmniej będzie. Bo wiedziałam, jak zrobię tę misję, to... Albo nie. Odcinki powinny być na moim kanale piętnaście minut co najmniej, ale mogę zrobić taki wyjątek. Nie wiem, dwadzieścia jeden minut, bo czy jak będą trzydzieści minut, to mi się wyłączy nagrywanie. To będzie problem. Dobra, ja zabiję szybko jego.
Time for trouble.
A, że to by się... O, tam coś jest. Nie wywalić ulta. Nie, nie, nie wal, nie wal. Przepraszam. Nie, trochę za dużo miało powerków. Szelka i Rico. Tam bije się, a Kolcik nawala go. Ich. Dobra, może Kolcik pokonał. No idź po te powerki. Yy. Kolcik chyba się boi. Dobra, ja podjadę go już tutaj. O, tysiąc H P zadaje jednym ten strzałem, to ma nas na hita. No, nie na hita, tylko na parę hitów, ale dobra. No i zginęliśmy. A chociaż drugie miejsce. Mm.
Don't mess with the bull. Time for trouble.
O, kręci się. Tak, mam pan. Ale ja uciekam to. Dobra, odrodzę się. Ja tą szelkę i...
Nie zginął, ale dobra. Nie zginął. Eee, Nita, jego zabiła. Mm. Będzie siara, jak ja mówię do was. Dobra. No dawaj, dawaj. Mm. Colt i Pam została. Colcik i Pam. Colt ma dużo H P i on jest spoko, się wolnią. Dobra, ja podjadę ten Pam. No to nie, nie podjadę, dobra, podjadę, podjadę, nie podjadę. Wchodzę i będę miał chyba już misję mam zrobioną. Tylko nie zginął, walnij mnie, walnij. Walnij. Nie, już misji nie jest zrobiona. Dobra. Otworzymy skrzyneczkę, jak mi wypadnie krołek, to dziękuję Brawl Stars, jak mi wypadnie kruk. Bo bym chciał albo kruka, albo Nani. Ech, no, albo kruk, albo Nani. Albo Pamkę. Nie wiem, jakąś fajną postać, żeby miała dużo H P. O, nie, Nani ma malutko H P. Albo Franka. Frank by był dobry. Bo jak ma się gadżet czy Star Power, to tysiąc coś H P. Albo coletkę. O, właśnie mówiłem o kruku i kruk mnie zaatakował. Kruk jak ma sześć e, tych i ma taki Star Power czy gadżet, że chroni się o parę H P, to mam przekichane. Ale ra... O nie, zginie, zginie, nie, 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 nie. Dobra, idę po prostu. Nie, uciekam. Ale nie, nie, nie. Dobra, nawal mnie, nawal mnie, dobra. Jessie! O. El Primo, chodź tu. Dobra.
Time for trouble.
Chodź tu. Chyba miał gadżet, bo widziałem, że... I mam misję chyba zrobioną. Ile? I mam jeszcze skrzyneczkę. Chcę dawać. Wypadnie krołek, dawać. Nosem otwieram. Kruk, kruk, kruk. Nie. Ja proszę coś z tej skrzynki. Tą łokciem. Może coś teraz wypaść, bo czterdzieści dziewięć klejnotów, czy co to jest, e, to może wypaść mi jakaś postać, bo jak mało, to coś może wypaść. Nie, świeci się, nie, nie świeci się. Szkoda. Tutaj e, dziesięć klejnocików. Może sobie kupimy jeszcze na tym odcinku e, skin do Barleya.
Give me a beat. Ooh, you got destroyed.
Oddaję sobie
Lead guitar for the win!
tego kokosik mi zabrać.
Power chord!
Ile gier mi jeszcze zostało? Yy, jeszcze wyzwanie chyba, żeby miało ile punktów. Nie, nie. To jeszcze po jedną rundę zagram i kończymy chyba ten odcineczek, bo jeszcze muszę go zmontować. Ale zmontowanie to mi chwileczkę zajmie, tylko zanim się to na YouTube'a będzie prześlę. To raczej długo będzie. A, mo a w montażu tak, nic nie będzie, tylko zrobię, żebyście, żebyście to lepiej widzieli, że taki ładniejszy kolorek. To ja tylko to będę robił, montował, nic więcej. Bo tak dużo rzeczy nie muszę tu montować. Bo nic tu nie robiłem. El Primo może uleczę. Bo chyba ginie. Dobra, tego zabiłam. Dobra, jeszcze ich zabiję. I chyba Grać. Nie chcę chyba. Nie chcę mi się grać.
Feel the power of music.
I dwieście siedemdziesiąt gemów. E, gemów. <laughs> Nie gemów, tylko tego w lata jeszcze mogę grać napad albo nagrodę. Czekaj, zobaczę nagrodę. E, wolę już napad grać, a napad mogę zagrać tego.
Time for trouble. Time for trouble.
O, Raps i Poco.
Time for trouble.
To można powiedzieć, że fajna gierka, ale... Dwa, jeden, zero. I pięćdziesiąt klejnocików.
Too pretty for pain.
Albo wiem. Czekaj. Jeszcze trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. No nie, siedemdziesiąt. Kurde. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt. Później, nie wiem, może kupię sobie ofertę za czterdzieści siedem złotych, ale chyba nie. Dobra, bo już będę chyba kończył ten odcinek, bo on trwa ponad dwadzieścia cztery minuty i dwadzieścia sekund. Dobra, to... Albo jeszcze coś powiem. Zostawcie suba i lajka. I jakiś komentarz napiszcie pod komentarzem. Eee, mm, napiszcie pod komentarzem Neko B. Neko B napiszcie pod komentarzem, a ja wam zostawię serduszko i łapkę. Dobra, kończę. Siemaneczko. Do jutra.